Miejsce, które łączy Polskę i Białoruś, jest kanał Augustowski. Kanał Augustowski, którego zdecydowana większość znajduje się po polskiej stronie. Całość kanału to sto trzy ponad kilometry. czternaście takich przepustów znajduje się po stronie polskiej, jeden w tej strefie pogranicznej między Polską a Białorusią, trzy natomiast po stronie białoruskiej. Dlaczego ten kanał Augustowski powstał i dlaczego jest tak ważny? Powstał w roku tysiąc osiemset dwudziestym trzecim. Wówczas Polska była pod zaborami. Prusacy wnieśli bardzo wysokie opłaty celne dla towarów, które płynęły Wisłą do Gdańska. W związku z tym wówczas Królestwo Polskie, które podlegało carowi, ale miało swoją samorządność, postanowiło niejako ominąć tą drogę na północ, czyli stworzyć połączenie Wisły z Niemnem. Temu miał służyć właśnie kanał Augustowski, którego wybudowania podjął się generał Ignacy Prądzyński, jeden z najwybitniejszych polskich wojskowych, wybitnych strategów, jeden z dowódców powstania listopadowego. Ignacy Prądzyński wymyślił i przeprowadził realizację, można powiedzieć, no niezwykle oryginalnego, bardzo ciekawego do dziś zespołu budowli technicznych. Otóż jak patrzymy na te budowle, one są z dołu wszystkie zbudowane z czerwonej cegły, natomiast u góry mają barwę białą, takie kolumny, które zwieńczą poszczególne śluzy. To nie był przypadek, chodziło o te barwy biało-czerwone, żeby wykazać, że tu jest Polska, że Polacy mimo zaborów cały czas myślą o rozwoju swojego kraju, myślą o przyszłości tego kraju, temu miał służyć kanał Augustowski. Dokończenia budowli kanału Augustowskiego nie było takie proste. Wybuchło powstanie listopadowe. Prądzyński, tak jak wspomniałem, stał się jednym z dowódców powstania listopadowego, wybitnym dowódcą. Właściwie nie spełnił swojego zadania, ponieważ Prusacy wycofali się z tych wysokich ceł, a zatem wszystkie towary, zboże mogły być nadal spławiane Wisłą do Gdańska. Natomiast odgrywał bardzo istotną rolę turystyczną, krajoznawczą i taką funkcję i rolę pełni do dzisiaj. Można powiedzieć, że kanał Augustowski przepadłby. Dzisiaj już nic by z tego nie zostało, gdyby nie władze drugiej Rzeczpospolitej, które postanowiły go odbudować, udostępnić turystom i tak rzeczywiście w latach trzydziestych dwudziestego wieku się stało. Potem przez wiele, wiele lat no, odbywała się niewielka turystyka, jakieś ym, pływanie kajakami, ale nie była przepustowa granica polsko-białoruska. W ostatnich latach miało się to zmienić, kiedy został uchwalony mały ruch graniczny pomiędzy Polską a Białorusią, rzeczywiście nastąpiło pewne ożywienie. Zaczęły się odbywać również właśnie przepływy, spływy kajakowe pomiędzy Polską i Białorusią, właśnie korzystające z kanału Augustowskiego.
Warto powiedzieć jeszcze o jednym zdarzeniu. Łukaszenka, kiedy doszedł do przekonania, że coś należy z tym kanałem augustowskim zrobić, można powiedzieć, zabetonował całą tą okolicę. Nie bardzo się to podobało miejscowym mieszkańcom, między innymi jednym z nich był i jest Henryk Dworak w miejscowości Dąbrówka, który na swoim domostwie takim drewnianym wymalował wielki herb Polski, rzeczywiście ogromny, na czerwonym tle orzeł w koronie. I jak się płynęło kanałem augustowskim, każdy musiał zobaczyć tego orła w koronie, jakby nie patrzeć na terenie państwa białoruskiego. Przychodzili różni urzędnicy, nagabywali Dworaka, żeby zamalował, a, a co to znaczy? Na co on odpowiadał, że na swojej posesji, na swoim domu ma prawo wymalować to, co mu się podoba, że Polska tutaj graniczy przecież bliziutko przez, przez kanał. No i że on jest Polakiem i że tutaj mieszkają Polacy. W związku z tym wszyscy byli bezsilni, co z tym można zrobić. Nie wiem, jak dzisiaj wygląda miejscowość Dąbrówka. Henryk Dworak ze swoją żoną, ze swoją rodziną mieszkał tam jako jedyny człowiek. Czy to godło państwa polskiego jest tam nadal do zobaczenia, tego nie wiem. Mam nadzieję, że, że się zachowało i że dotrwa do lepszych czasów.